Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony venomlazarus i oczywiście kontynuacja Half-Life'a na oczywiście podstawce tutaj FakeFactory dwa tysiące trzynaście Cinematic Mode, czyli de facto poprawiającej jakość grafiki. Ehm, odbijamy centrum, odbijamy centrum, odbijamy centrum. To jest tylko i wyłącznie seria dla tych, co kochają Half-Life'a, więc ręka do góry, kto kocha Half-Life'a. No już, w komentarzach poproszę. O shit. Czy ja mam granaty? Kurde, dawno nie grałem. Um. Shit. Shit.
Uh-oh, dropships.
Dropshipy? <gasps> E,
They'll be coming from the roof.
no fajnie. Z...
If we want to get through these shields, we'll have to take out the generators one at a time.
Musimy zniszczyć po kolei wszystkie generatory. Dobra. Dobra, masz rację. Ale jak tu się... Ale... Ale! Gdzie? Dobra, tu są. Dobra, jest źle.
Reload, Doctor Freeman.
No już przeładowałem. Daj mi święty spokój. Czekajcie, gdzieś tu musi... Flashlight, dobra. Gdzieś tu musi... A takie...
Take this med kit.
Dobra, F sześć. Czy F pięć? F sześć. F sześć jest zapis, dobra. To będzie bolało, to będzie bolało. Ja zawsze jestem kiepski w tym. Uwaga. Źle! Schowajcie się. Czekajcie, czy ja mam wyrzutnię? Nie mam wyrzutni. Fuck. Fuck! Jest! Bum. Dziękuję. He? Aha! Fuck! Kombajniści! Dobra. Shit, ale się wchrzaniłem. To już wszyscy nie żyją? Tylko jeden przeżył. Dobra. Eee, przyda się jeden nawet. Nie, to jest poziom trudności troszeczkę podwiększony, więc ja tutaj... Dobra, tu nic nie ma, wchodzimy. Okej. Uuu, znowu... No nie lubię tego. O kuźwa, dwa. A, dobra. Wiecie co? Fuck!
Chyba je... jeden uszkodziliśmy, ale nie jestem pewny. Dobra, ammo, ammo. Co tu mamy? O, tak! Apteczka. Tum, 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 tum.
We've got three generators to disable.
Trzy generatory.
Might as well start with this one.
Dobrze, zaczaiłem.
Hey, you've got Eli's gravity gun. Try giving those generators a jolt. <laughs> See if you can shake 'em up a bit.
Dobra. Uwaga. Gdzie to poleciało? Wow! Jest luz.
Man, Overwatch owns the roof, and that's where we're headed.
Idziemy, chodźcie. Na dach. Tak jest, idziemy na dach.
Okay, two more generators to go.
Fuck, znowu te... Hmm. Że tędy? Coś gdzieś... Coś gdzieś łazi.
Open fire, Gordon!
Kurde, twardziele. Gdzie jeszcze? Dlaczego prujecie?
While I reload.
Cholera jasna, ja tam nic nie widzę. Dobra. Okej, dobra, słuchajcie, teraz tak. Plan jest następujący. Nie idziemy tu. Teoretycznie mógłbym to zrobić, ale tam jest ten... Hmm. Dobra, czekajcie, jak to się robiło? Z? Nie. Q? Nie, zaraz. Jak mam jak się nimi? G? Nie, Gravity Gun. Dobra, zostańcie tutaj po prostu. F sześć. Nie trafiłem! Teraz trafiłem! No really?
Roof, Gordon! This way, Gordon!
Zaraz. Ja tu zbieram dobroci. Dobra. Jakieś granaty. No nie wiem, czy to warto było tutaj pójść, ale... Tak wiem, tutaj. Co tu się dzieje? Uuu.
Wow. With that much security, there must be something good in there. Go for it, Doc.
Dobra, mamy, mamy iść.
I'll wait here till you shut it down.
Dobra, o ile dobrze czaję.
Be careful.
Jak tylko przerwiemy obwód, to będzie alarm. Czekajcie. O, jakaś panienka tam. U, jakie zdjęcie. Hej, hej, fajne. Yy, dobra. Okej, przejdziemy sobie tędy.
O. E, doskoczę tam. A nie, czekajcie, rura. Okej. Okay. O! Ja i moje skakanie. Cudowne. E. I. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Spokojnie, spokojnie, Venom. Zabierzmy te... Właściwie to... Bym to zabrał ze sobą. Fuck! Shit, fuck, shit, fuck. Uh! Nie skoczę tędy. No fuck, spadłem. Yy, jak ja mam tu wrócić, jak spadłem? Yy, tędy, dobra. Dam radę. No! No proszę cię! <laughs> Głupia rura. Eee, już myślałem, że będzie tak prosto. Chyba że... Czekajcie, a potem? No proszę cię. Przecież ja tędy nie przejdę. Fucking hell. Zaraz, spokojnie, Venom, nie denerwuj się. Będzie dobrze. Będzie kiedyś dobrze. Jak nie dziś, to jutro. Jak nie jutro, to pojutrze. Ugh! Mogę wam pokazać, co się stanie, jak przerwiemy te obwody. Te obwody. Zobaczcie. Cyk. I jesteśmy masełkiem. Ho, ho. Nie możemy spaść. Bo jak spadniemy, sami widzieliście, co się dzieje. Zostańcie tam. E... Shit! Cholera, są po lewej, po prawej, kurna i po w ogóle innych. Jesus Christ. Ostrożnie. Właściwie to mogłem tędy pójść od razu. O, o. Schowam się? Nie schowam się! No proszę, no proszę, widzieliście, sami widzieliście, co się dzieje. Jak Venom spierdzieli coś, to tak jest. Eee, dobra, poczekajcie. Teraz już na poważnie, weźmy się do roboty, bo to nie jest śmieszne. Aha, dobra. Okej. Okay. U, u, u. Aha. Wyciągnijmy minę. Tu jest tak, tu jest tak. Wyciągnijmy kolejną minę. Okej, po rurze.
Okej. Okej, przeszliśmy. Wyłączamy. Gravity gun. Gdzieś tu jeszcze weźmiemy. Halo? Halo?
Let me get out of your way.
Tak, tak, zejdź z drogi lepiej. Dobra. Trochę ammo. No dobra, przejść. Uwaga! Ja się tego boję, bo zawsze to lata jak... Wow! Dobra.
One generator to go.
Jeszcze jeden generator. O cholera. Eee, nie przejdziemy tędy.
Excuse me.
Dostał! Schował się, cholera. No chodź. No.
Don't forget to reload, Doctor Freeman.
Dobra, dobra, mam całe dwa naboje, to co ja mam reloada zrobić?
Gotta reload.
Po piersi rozwalili. Dobra, chyba wszyscy. Shit, na drugą stronę trzeba iść. Czekajcie, chodźcie. Idziemy na drugą mańkę. Tak. Dajcie mi minę. Użyjemy jej jako bomby. Kurna, co tam wali z tyłu? No nie wiem, chwilę, wiecie co, zostawiam was i już jeden został. Dobra, czekajcie, wiecie co, gdzieś tu było tankowanie. O! Fajny odgłos. Fix! Jak się czujesz? Barney, chodź, idziemy. Uuu. Eee, Barney, Barney idzie ze mną, idzie Barney ze mną. Wiesz co, Barney, weźmiemy sobie minę. Z miną zawsze czuję się bezpieczniej. Pod... <laughs> Z miną pod pachą czuję się bezpieczniej. Okej. Tu? Czy tu? Huh. Od tyłu jakoś. Patrz.
What? Wiecie co? Tu im postawimy minę. Czekajcie, możemy jeszcze tu kolejną minę. Barney! Barney! Tu sobie...
We're surrounded.
O, już. Wiem, że jesteśmy otoczeni.
I don't like the look.
O kurna, ile min. Tyle mam min, że ja mogę tu zaminować wszystko. Dobra, wiecie co?
Just like old times.
Barney, schowaj się, kuźwa. No. Głupia mina. No gdzie oni pobiegli? Eee, wiecie co?
Try using the hoppers against them.
<laughs> Obrzucić je, je minami. Znaczy, przecinają drzwi. Z jednej strony, dobra.
Set some traps for them, Gordon.
No zostawiłem pułapki, nie denerwuj mnie. Ile tych pułapek mam jeszcze zostawić? Och, czasem Barney to nie myśli. Dobra, uwaga. Shit! Z drugiej strony. Tu mamy jeszcze jedną minę. Cholera, moje życie wygląda całkiem niefajnie. Ciii.
Zostawmy tą minę tutaj. Dobra, potrzebujemy tak, życia. O kurna, znowu to. Hmm, dobra. Jak to się wskazywało? H. Nie wiem. T? Hmm, tak, zoom. Już nie pamiętam, nie pamiętam jak to... Dobra, nieważne. E, możemy to zrobić w ten sposób. Schowaj się, idioto! Dobra, poczekajmy, poczekajmy. Nie musimy tego rozwalać, nie musimy. Yy. Barney, kiedy ty myłeś głowę? Widzicie? Nie musimy tego rozwalać. Możemy sobie pozbierać tu. Tu się podpompujemy troszeczkę, ale pancerz by się przydał jak diabli. Czekajcie, Gravity Gun, tak? Dobra, bo teraz się zacznie zabawa. Nie ma nic. Tutaj jest dużo. Oj, mamy T T, dobra.
That's it. They're all down. That'll shut down the suppressor on the roof as well.
Czemu to się dymi?
Let's head for the roof now, Gordon.
No, poszedłbym na dach, ale którędy się idzie na dach? Patrzcie to. Hiu! I poszło tam. O, tam dwóch chyba zniosło.
Roof access is this way.
Idziemy, idziemy. Czekaj, zbieram ammo.
Let's go.
No chodź. Pod G mamy szybki dostęp do Gravity Guna, jakby coś, czekajcie.
Let's head for the roof now, Gordon.
Nie strasz mnie, idioto, myślałem, że idą.
Hurry up.
Tak, idę już na, na dach. Pozwól się, że się tu ładuję. Wiecie, Tiger, nie wiem, e, albo...
Get out of the way.
Barney, ty kretynie, wla...
To the roof, Gordon.
O, rakiety. Zaraz, jeżeli rakiety, to znaczy, że się coś złego będzie działo. A, laga miałem.
Okay, let me just get it over.
O, koledzy. Cześć, siema.
Doctor Freeman, wait! We'll come with you.
Tak, chodźcie ze mną, jasne. Zgincie ze mną, chodźcie.
Long enough to make a difference.
No, otwieraj, nie gadaj.
Go on up and connect the sky bridge.
Idę na górę, podłącz mostek.
We need to let reinforcements come through from every possible direction.
Będziemy potrzebować posiłku ze wszystkich możliwych zakątków. Dobra, no jakiś mostek mam włączyć.
If any more citizens come through, I'll send them up to find you.
Dobra. Słuchaj, mam minę.
See you when I see you, Gordon.
Do, jak to do za...
What? Ja mam iść sam. Dobra, to oznacza tylko jedno, wiecie co? Niech oni tam... Wywalamy. Tak. Gdzie on jest? Wczytywanie. Akurat teraz, kiedy zabiłem go, no. Ale jak idziemy na dach, to oznacza tylko jedno. Tam będzie kurna problem. Ja już domyślam się jaki. Wy też pewnie już wiecie, o co chodzi. Wiecie, wyrzutnia rakiet plus dach równa się nawalanie do kanonierek. Te, czyli to latające główienko takie. Co, co? O Boż, o Boż, czekajcie, jak... F sześć. Po co ja to rozwalam? No strzelaj!
Here, patch yourself up.
Ja cię gdzieś mam. Dziękuję. Temu panu też podziękujemy. Ach, kuźwa. Temu też. Dobra. Uuu, znowu ta ładna. Coś do mnie pierze i to równo, a wy nic. Nie wiem, czy dobrze robię, że tędy idę, ale... Kuźwa, granatów nie mam, mam tylko jeden taki ten. Spadamy! Kanonierka, kanonierka. Nic nie widzę! Cholerne słońce. Dostała. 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 Fuck. Ja też dostałem. O cholera, tędy nie przejdę. F sześć. Dobra, okrąża, okrąża nas. Wszyscy nie żyją, super. <gasps> Ta laska zarobista też. O nie. Ehm, dobra, walić to. Gdzie taka... O Jezus.
Dobra, kanonie, kanonierki jednej nie ma. Co tam się dzieje? Można robić tak jeszcze zawsze. O. Pomóc chłopakom. Ale to nic nie, nie da, bo... A tam chodzi. Dobra. Granaty, granaty, gdzie ja mam granaty? Oj. Szybko się po... What? Dobra. Gdzie ja mam... Aha! Au. Czy co? Mam pomysł. Aj! Tak spudłować. Ja się zastanawiam, czy oni są martwi, czy żywi. Dobra. Dobra, trochę ich obcykaliśmy. Jesus, jaki, jaki intens. O, a to co to? Ładnie tu o tej porze roku. O shit. Cześć chłopaki, chodźcie tutaj. No po co mi to? Dobra. Wiecie co zrobimy? Dla bezpieczeństwa jeszcze jedna. I jeszcze. Tutaj. Szturmujemy!
O kuźwa. <laughs> O Jezu. Ała, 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 ała.
Here, have a med kit.
Dobra.
Take this med kit.
Super, dzięki za apteczkę. Jak tu są na następne. Patrzę, tu nic nie idzie. Dobra, jest dobrze. Uu. Schodzimy. Ojoj, to jest, to jest ciężkie. To jest bardzo ciężkie. Kto powiedział, że to będzie łatwe? Nie wiem. Ty? Może ty? A może ja? Może oni? O Jezu. Zgrzałem się, mówię wam. Dlaczego wszyscy, co za mną chodzą, giną? Może dlatego, że chodzą mi, kurna, nad głowami. Eee... Jeszcze niżej? Jeszcze niżej?
Doctor Freeman, since you shut off the suppressor and opened the gate, we can really move people through now.
Aha.
The Combine's gonna feel the squeeze.
Wielu ludzi. Kombinat od, odczuje to na swojej skórze. Dzięki! Po drugiej stronie zrzucić skrzynię z rakietami.
We dropped a crate of rockets coming across the plaza.
Jeżeli uda ci się do niej dostać, powinieneś mieć wszystko, co potrzebne, żeby zginąć, tak.
If you can make it, you should have everything you need to take down these Striders.
Dawaj tą gwiazdkę. Dawaj tą wyrzutnię. Jezus Maria, jaka mina. Ale to już, wiecie co?
Come on, everybody!
Ale to już w następnym odcinku! Więc mam nadzieję, że je podobało. Fuck, ja mam granaty! No to teraz to już w ogóle dałem do pieca. Więc mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się. Do następnego. Hejka!